Dzień 1 września jest uroczystym świętem zarówno uczniów od najmłodszych po najstarszych, jak i ich nauczycieli.
1 września to dla mnie zawsze jest święto od samej pierwszej klasy. Chyba dla każdego nauczyciela to jest największe święto.
Pewnie fajnie, że jest takie święto, że przychodzimy tu do szkoły i razem wspólnie rozpoczynamy ten rok szkolny.
Szkoła średnia imienia Rafała Kalinowskiego w Niemieżu w tym roku zdobyła statut gimnazjum.
Tak, szkoła przeszła weryfikację dosyć poważną i z dobrymi wynikami zostały akredytowane programy nauczania szkoły średniej, czyli to się liczy, że to jest szkoła średnia, ale która posiada klasy gimnazjalne.
Cały czas wszyscy mówili, że gimnazjum to jest bardziej tak elita taka, to więc tak cieszymy się, że mamy gimnazjum.
Pomimo niżu demograficznego liczby uczniów w pierwszych klasach, wiele polskich szkół nie tylko się stabilizuje, ale zaczyna wzrastać.
Cieszy, że w szkołach polskich nie jest mniej dzieci. To znaczy, że klasy pierwsze ustabilizowały się i w tym roku się zapisało ponad 1000 uczniów do klas pierwszych.
Pierwszaków w tym roku również mamy, przy czym w klasie polskiej mamy 18, w klasie litewskiej mamy 16.
Na ogół liczba uczniów w porównaniu z ubiegłym rokiem szkolnym nie zmieniła się, lecz mamy w tym roku liczną pierwszą klasę polską, nabraliśmy. Jest 25 osób, czyli wspaniała klasa, dawno już takiej nie mieliśmy i mam nadzieję, że nadal ta liczba uczniów naprawdę będzie wzrastać, bo jak widzimy, szkoła jest odremontowana, warunki do pracy są stworzone.